Grimace, mam dla ciebie dobrą i złą wiadomość, którą wybierasz. <laughs>
<laughs> Wybieram tą złą najpierw, bo lubię złe rzeczy.
Zła wiadomość? No dobra, słuchaj. Zła wiadomość jest taka, że kończą nam się Grimace Shake'i, a ja po ostatnich wybrykach Paliona czuję się niezbyt dobrze. Czuję się, jakby Wojan jakby łapał kontrolę nad moim ciałem, nie jest ze mną dobrze. A został mi tylko i wyłącznie ostatni mój Grimace!
<laughs> A teraz będzie mój.
Co ty zrobiłeś?
Nie no, też mam jednego, mamy dwa, widzisz? To może po jednym się napijmy. Ej! <laughs>
Teraz ja mam dwa, a ty masz zero.
O.
<laughs> Słuchaj, tobie nie zrobił takiego psikusa Palion, więc ty nie zasługujesz teraz na Grimisa. Będę musiał wypić go.
Co?
Ale będę dla ciebie miły, dobra, trzymaj tego jednego. Ale musimy znaleźć kolejne Grimace Shake'i. A, tak się składa, że znam sposób na stworzenie Grimace Shake'a.
Ale poczekajcie, bo muszę wam pokazać najlepszy zestaw szkolny. Zawiera masę zeszytów, naklejek na zeszyty, jest też plan lekcji, przekozacki worek, do którego możecie sobie schować na przykład buty na WF, piórnik z pełnym wyposażeniem oraz oczywiście plecak, czyli najważniejsza rzecz w zestawie. Plecak jest naprawdę bardzo pojemny i posiada aż 5 zamków, na których przyczepione jest logo Wojan Team. Posiada elementy odblaskowe na bokach oraz z tyłu, żebyście dokładnie byli widoczni w każdym miejscu. Jego plecy są zrobione ze specjalnego materiału, który jest bardzo puszysty, byście nosząc go czuli się zawsze wygodnie. Mordeczko, w takim plecaku to można niezłe ciężary nosić. Cały zestaw jest dostępny w promocyjnej cenie na wojanshop.pl, także nie czekajcie, bo promocja nie będzie trwała długo. Wojan Team!
Tak, jaki?
Jest pewien sposób, ale najpierw musimy pójść sprawdzić, co u Paliona, bo zapomniałeś się spytać, jaka jest dobra wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że Palion zmienia się w Grimisa!
No jaka jest dobra wiadomość? <laughs> Chodźmy na dół, chodźmy na dół.
Dobrze. Gdzie no, co ty tam masz niby, co?
No zobaczyć na Paliona, nie?
A Palion jest tam na dole, czy u siebie? Przecież w szejku go widzieliśmy ostatnim razem. Ho, do szejka.
O, no.
Ty głuptasie, Grimisku.
Dawaj do niego. A ty jesteś szybki.
Dobrze tak, dobrze słyszeliście. Palion się zmienia w Grimiska. Bo wypił szejkusia. Ale nie możemy mu dawać kolejnych szejków, ponieważ nam ich zabraknie. Musimy zrobić nowe. A mamy sposób na zrobienie nowych.
No właśnie.
Ma wszechmogący Grimace Shake'u.
Uuu, shake, shake.
Palion Grimace!
Amen. Ej!
Super, super zrobiłeś!
Om nom.
Jak śmiesz najgorszy Grimace na Wojanowicach wypić mojego Grimisa?
A właśnie!
Uwielbiam Grimace Shake'i.
Fatalnie zrobiłeś, słuchaj, fatalnie zrobiłeś. Nie wiem, masakra. Palion, dobrze, że my się dogadujemy, co nie?
Nie mam co pić, nie mam co pić.
Ja bym ci dał Grimace Shake'a, ale jest pewien problem. Mam ostatniego, nie mogę ci go dać.
On mi zabrał mojego i go wypił.
Musimy zrobić nowe Grimace Shake'i. Tak się składa.
Wiecie jak?
Że ja wiem.
Jak?
Jak?
Jesteś bogiem Grimisów!
Tak, tak, jesteś dobrym grimickiem.
<laughs>
Pokaż, jak zrobić szejkusia, bubusia.
Pokażę wam, ale najpierw, Palion, powiedz mi, jak się czujesz? Czy zmiana przebiega dobrze?
Ale już czuję taką... Czuję moc taką niesamowitą.
<laughs> Świetnie!
Fioletowa moc jest we mnie, ale jeszcze widzisz, nie mam tej ostatecznej przemiany i teraz...
Świetnie!
Czemu to tak długo trwa?
No nie.
Potrzebuję więcej.
Potrzebujesz Grimisa, Szykusia.
Więcej, więcej.
Dobra, pokażę wam, w jaki sposób to zrobić. Aby poznać recepturę na Grimace Shake'a, trzeba odezwać się do mocy Grimisowej.
Jak?
Tak. Trzeba napisać do niej. Do mocy Grimisowej trzeba napisać. Tak się składa, że mam księgę, którą trzeba
To pisz, Gamoniu.
Księga wieczysta, Grimis, ma.
wrzucić. Tak, i tę księgę trzeba uzupełnić taką oto komendą. Grimace shake Venire!
Co?
Co on
Tak,
Ohoho.
mówi?
Tak, tak.
tak, tak i tym właśnie sposobem trzeba następnie tą księgę wrzucić do tego oto tutaj miejsca.
To zadziała? To zadziała?
Co się wydarzy? Co się wydarzy?
Jest to potężne miejsce, w którym został przemieniony człowiek na Grimisa, a zatem jest to miejsce bardzo ważne, o bardzo wielkiej sile.
Tak, tak. To wrzucaj, to wrzucaj.
Kiedy to wrzucę, księga ta zostanie spalona, a wtedy pokażą nam się kordy zaprowadzające nas do miejsca odkrycia receptury.
No.
<laughs>
Róbmy to jak najszybciej, ja potrzebuję
Tak, tak.
Zrobimy to, zrobimy to.
Grimisa. Tracę moc!
Dobrze, w takim razie czy jesteście gotowi?
Tak, tak.
Tak!
Wielka moc Grimisową! Niech dowiemy się, jak stworzyć nieskończoną ilość Grimace Shake'ów. Venire! Pięknie, pięknie!
O, to działa!
Wow, wow.
O, to działa!
Jest, jest! Powstał, powstał,
O.
Pokaż, pokaż,
powstał!
Pokaż, pokaż, jak to zrobić.
pokaż, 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 pokaż.
Mamy, dobrze. Pokazało nam drogę!
Jak drogę?
I teraz musimy kierować się właśnie w tym kierunku. Jest to kawałek drogi stąd. Dacie radę? Idziemy, idziemy na nogach.
Tak, tak.
Oczywiście, że tak, jak najszybciej!
Chodźmy w takim razie wszyscy. Niech wszyscy posiądą moc, moc szybkości. Okej, udało się, moc szybkości
Tak, tak.
O.
powinna być z wami. Macie moc szybkości?
Tak, tak, patrz na mnie.
Super.
Tak, jak szybko biegam!
Działa. Jak ty...
Tak.
Szybko biegam! Ale to jest niesamowite, jak szybko!
Ty nie biegasz szybko. Czemu nie biegasz szybko? Grimisy teraz zdobyły moc szybkiego biegania.
Ej.
Czemu nie biegasz szybko?
Czemu nie daliście mi mocy?
Patrz, no ale...
Ta moc powinna być aktywowana przez ciebie, jeśli jesteś Grimisem.
Opuściliście mnie, nie mam mocy, nie mam mocy.
Jak to? Ja dostałem, zobacz, jak szybko.
Patrz. Grimis szybciutko biega, Grimis nupcio. A ty co tak wolno? Ja też szybciutko.
Dlaczego tak się stało?
No właśnie, ty mi powiedz.
Czy jesteś Grimisem?
Wy mnie nienawidzicie, tak?
Jak nienawidzimy, no przecież... Chcieliśmy ci dać moc, ale nie złapała się ciebie, tak jakby nie miała się o co złapać.
Ej! Ej!
I co?
Wy se ze mnie jaja robicie? Nie mogę iść w ogóle. O.
Widzisz Grimace noob? Jak myślisz?
Patrz!
Patrz, jak on wolno chodzi.
No, za wolno jak na Grimisa. O co tu chodzi, Grimis? Ty może wiesz, o co się tutaj wydarzyło.
Wiesz co?
Nie, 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 panowie, ja po prostu nie dam rady z wami iść.
Może jeszcze za mało wypił Grimace Shake'ów, wiesz, jest jeszcze takim nowicjuszem.
O. Dobra, wiesz co, niecierpliwisz mnie. Musimy szybko pójść kolejne Grimace Shake'i wypić, tak?
No
Dobra,
Tak, tak.
tak!
chodźmy w takim razie, niestety.
Tracę moc, dlatego! Właśnie tracę moc, dlatego nie mogę iść!
Ten jeden lamus będzie teraz wolno chodził, masakra. Gdyby wypił więcej Grimace Shake'ów, to by już dawno był tam.
Jak my.
No nie podołam, nie nadążam!
No właśnie nie nadążasz, bo jeszcze nie jesteś Grimisem. Gdybyś był Grimisem, jak ty mogłeś tak długo zwlekać z tym, aby nim zostać?
Wybaczcie mi, podopieczni.
Masakra. Dobra, chodźmy w takim razie szybciutko. Musimy tam bardzo szybko dotrzeć, zapraszam! Zapraszam, jest to tutaj. Kawałek drogi to jest. Ja nie wierzę!
I tak, będziecie na mnie czekać, tak?
Jesteś lamusem totalnym. Dobra, wiesz co? Czekaj, ty dostaniesz ode mnie elytrę, wiesz? Bo jesteś
O.
O, mięczak.
najwolniejszym Grimisem, jakim miałem do czynienia.
Bo jeszcze nie jestem w ostatecznej formie.
No, ale obyś był niedługo, obyś się zmienił, dobra. I przechodzimy tutaj, słuchajcie. Idziemy?
Zaraz będę szybszy.
Słuchajcie. Bardzo szybko, bardzo szybko, bardzo szybko. I biegniemy! Ale prędkość, ale prędkość, ale to mi się podoba. Idziemy odkryć nowe miejsce. Znam te kordy już, więc dokładnie wiem, w którym miejscu się kierować.
<laughs> Uhu.
Chodź, Grimisie.
Idę, idę.
Idziemy! Teraz będzie prosta droga. Prosta droga do samego końca. Idziemy. Co tu robi lód? Dobra. Biegnij, Grimisie. Gdzie, Grimisie, biegnisz? Biegnisz?
Biegnę, biegnę.
Biegnij, Grimisie. Ty też chodź tutaj podróbo Grimisa.
No, teraz wy nie nadążacie nade mną. <laughs>
Ale latanie to jest słaba rzecz. Czemu tak latasz? Powinieneś biegać szybko.
No wolałbym, no.
O, ale szybkość! Szybkość, szybkość, szybkość! Eś, eś, eś.
Śmiesznie wyglądasz, wiesz?
Tak, śmiesznie, ty śmiesznie wyglądasz latając, a nie biegając. Masakra.
Mega śmiesznie wyglądasz.
Cały czas w tym samym kierunku biegnijmy w takim razie. Powinno to tam być. Biegniemy w dobrym kierunku, wyczuwam to.
Czemu tak wolno biegasz?
Wyczuwam! Wyczuwam, po prostu czuję, że tutaj już gdzieś blisko jest to. Jest to miejsce, w którym odkryjemy przepis na Grimace Shake'a. Chodźmy!
Czemu tak wolno biegasz?
Co ty do mnie w ogóle, gościu, mówisz?
Jak śmiał.
Jak śmiesz tak mówić?
No popatrz, to mnie dogoń.
No przecież biegnę za tobą cały czas, tym potrzebujesz jakieś fajerwerki, ja ich nie potrzebuję. <laughs> Czekaj, czy... Wow, wow! No i...
Wow!
O!
Ale się patrz! Patrz, jak szybko biegam, patrz jak szybko...
Dobrze, zwracam szacunek, zwracam szacunek.
Kto teraz szybciej biega? Kto teraz szybciej biega? Aha, aha!
Gdzie to, gdzie to?
Dobra, muszę sprawdzić, uwaga. Kierujemy się w tamtym kierunku. Za mną! Za mną, jesteśmy już blisko. Wyczuwam to.
Jak tu bieg?
Jest!
<gasps> O!
Jest! Spójrzcie. To jest właśnie tu! Pięknie, pięknie, pięknie. Ale spójrzcie na okazałość tej wieży.
Fioletowe.
Spójrzcie to tutaj.
Ale piękna.
Najwyższa moc Grymisowa dała nam takie coś pięknego. To jest coś pięknego. Ale pięknie to wygląda. O, ho, ho, ho. Dobra. Jesteś gotowy na to? W środku powinna być receptura.
Oczywiście, ja potrzebuję Grimisa jak najszybciej.
Dobrze, dobrze. W takim razie musimy tutaj wejść w takim razie.
Wchodź, wchodź!
A gdzie jest tamten?
Wchodź, wchodź!
To wchodzimy! Dobra, zapraszam cię.
Nie czuję, jakbyśmy mieli młodszego brata ze sobą.
No, młodego brata.
No bo to jest taki jakby młodszy brat. Nie ma tu nic jeszcze, ale będzie, patrz.
Wyżej, wyżej! Jest, jest!
Jest! Receptura Grimisa!
Wow!
To ona!
Jest, jest!
Słuchajcie, teraz trzeba ją zapamiętać. Z czym ona się znajduje w takim razie? Ma jedno złote jabłko. O! To jest Grimace Juice! Nie mam go przy sobie, ale wiem, gdzie znajduje się większa jego ilość. Co my mamy dalej?
Gdzie, gdzie?
Fioletowy barwnik. Fioletowy barwnik można zrobić z niebieskiego połączeniu z czerwonym. Wtedy wyskakuje fioletowy.
Cukier!
Dalej. Można... Cukier potrzebujemy. Dobrze! W takim razie znamy już recepturę. Wracajmy na Wojanowice stworzyć Grimace Shake'i. <laughs> Będą przepyszne. Będą przepyszne. Palion!
Uwielbiam Grimace Shake'i.
Chodź tu!
Potrzebuję Grimisa.
Szybko, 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 musimy wrócić. Szybciutko ci zrobić kolejnego, żebyś mógł już szybko biegać. Tak. Dotarliśmy, jesteśmy już tu. Dobrze, zacznijmy produkcję naszej receptury, pysznej receptury grymisowej.
Tak, tak.
Potrzebujemy w takim razie na samym początku najważniejszą jej część, czyli oczywiście Grimace Juice. Ja wam pokażę, gdzie znajduje się Grimace Juice, mój najsłodszy Grimace Juice. Idziemy tutaj.
Potrzebuję dużo, ja tracę moc, ja zaraz się zmienię, ja zaraz wrócę.
Spokojnie, spokojnie.
Co ty wygadujesz?
Tutaj mamy Grimace Juice. Zabieram go więcej, więcej. Dobrze. I teraz tak, wracamy na górę.
O.
Wracamy na górę. Kolejną częścią jest złote jabłko. Czy mamy gdzieś tu złote jabłko? Na pewno jest w byłym domku moim, czyli poprzednim domku Wojana, bo teraz my domkiem.
Skąd ty to wiesz, że to był twój domek?
No bo wiem, jeszcze części ich jego wspomnień zostały nadal z moimi wspomnieniami.
Nie denerwuje cię to?
No denerwuje właśnie, ale może dzięki temu właśnie wiem, gdzie chowa swoje najcenniejsze przedmioty. <laughs> Dobra, gdzie to było? Gdzie były te rzeczy? Tego nie pamiętam, wiem, że gdzieś je miał.
Tutaj.
Gdzie?
Tu?
Tu, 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 tu.
Dobrze, dobrze, złote jabłko. W takim razie potrzebujemy jeszcze czerwonego barwnika, tak, czerwonego i niebieskiego.
Barwnik, barwnik.
Niebieski też powinien gdzieś tutaj być, tak się domyślam oczywiście. Szukaj!
Jest, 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 jest.
Masz?
Tu, tu, tu.
Dobra. Pięknie jest niebieski barwnik, ale czekaj. Nie ma... Potrzebujemy chyba inny niebieski barwnik, tak mi się wydaje.
To wszystkie rodzaje.
Czerwony.
Cyjan, light, blue.
Ale czerwonego nie ma! Bardzo ważnego.
A czerwonego nie ma, no trzeba znaleźć.
A to co jest? Kim ty jesteś, co? Co ty tutaj robisz?
Nie jedz go.
Jak to nie jedz?
Co?
Jestem głodny.
Co ty taki? No właśnie, jesteśmy głodni.
Nie, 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 zakopmy go.
A, dobra, zakopmy go, dobrze, dobrze.
<laughs> Tak, tak.
Tak.
Zakopmy, świetnie, zamknij, zamknij, dobrze.
Tak.
O!
A, dobrze mu tak.
Jakim blokiem zakopałeś?
<laughs> Co ty mówisz, podoba ci się ten blok?
Co to było? Co to było?
Podoba ci się ten blok? Czy ty chciałeś coś nam powiedzieć w tym momencie?
Nie.
No właśnie, się nie odzywaj.
Przepraszam, coś mi się dzieje w głowie, chyba się dobija ten głupi noob. <laughs>
A, ten głupi noob. O, mamy mak! Z maku można zrobić czerwony barwnik i teraz, słuchajcie, została nam tylko ostatnia rzecz. Trzcina!
Cukier, cukier!
Gdzie jest cukier w takim razie? Znajdźmy cukier.
No, uwielbiam cukier. Nom, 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 nom.
Niam, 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 niam. Gdzie jest cukier w takim razie? Szukajmy go. Wiecie, gdzie jest cukier? Musimy go
Widzę,
Tu
znaleźć.
widzę.
jest, tu jest!
Widzę, widzę, widzę.
O, mamy go! Pięknie, pięknie, o to właśnie chodziło, nasz cukierek.
Zbieraj, zbieraj!
Pyszniutki, pyszniutki, dobra.
Weź więcej, weź więcej!
No, spokojnie. Wezmę więcej, ale trzeba zasadzić kolejne. Zasadzimy część tego i niech się tworzy więcej, bo będziemy chcieli znacznie więcej Grimace Shake'usiów. Dobra, super. I teraz, słuchaj, robimy to. Robimy to. Gdzie jest crafting table? Idziemy po crafting table.
U mnie, chodźcie obok Grimisa. Szybko, szybko!
Dobra, idziemy!
I mam cukier! I też mam cukier! Szybko!
Chodź, chodź, chodź. Dobra.
Trzymaj, trzymaj!
O, dziękuję, dziękuję, najlepiej na świecie. I teraz robię to, robię, patrz.
I to też masz.
Rób, rób.
Na samym początku barwnik fioletowy, super, mamy. Podstawa naszego Grimace Shake'a to oczywiście fioletowy kolor. Następnie jabłuszka.
Niam, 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 niam.
Jabłuszka. Cukiereczek, mniam. I oczywiście najważniejsza część, Grimace Juice!
Tak jest. <laughs>
Yes! Grimace Shake jest bardzo słodki i lepki. Pyszniutki. Dobra, kolejny robimy.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Kolejny robimy, jest! Dobra, spójrzcie, trzymaj dwa dla ciebie. Dwa dla ciebie.
O!
Reszta dla mnie. <laughs> Trzymaj, nie chcę starego. Ten jest lepszy Grimace Shake. Ten jest lepszy. On dodatkowo zleczy cię. On cię dodatkowo uleczy. Dobrze. Pijesz go? Ej.
Ale pije, ale pije.
Ale on pije czy nie pije?
O!
Nie zmienia się nic.
Chyba tak.
O.
Czemu się nic nie zmieniasz?
O.
No, i co?
O. O.
Nic się nie zmieniłeś. No, ale to nic nie daje.
To może jakieś skutki uboczne?
O. O.
Nie wiem. Coś, on jakoś dziwnie reaguje na Grimace Shake'i.
O. Ale się kręci się w głowie.
Dobra, ja też wypiję go.
Kręci się.
Ja też go wypiję.
Kręci się w głowie. Muszę się położyć.
O! Dostałem siłę i regenerację.
Muszę się położyć.
Czemu on musi się położyć?
O.
Przecież mamy regenerację i siłę.
O.
Nie wiem,
Dzięki Grimace Shake'owi.
O.
dajmy mu może chwilę.
Co ty gadasz? Ty jesteś po jego stronie. On coś kręci.
A.
Dobra. Patrz. Śpi. Przecież tak nie powinien działać Grimace Shake.
Jak może...
Nie wiem. Trzeba będzie coś wymyślić, słuchajcie. To źle działa, ale przynajmniej znamy już sposób na stworzenie nieskończonej ilości Grimace'ów i zrobimy ich bardzo dużo. Grimace'ie! Trzeba zrobić skarbiec Grimace'ów. Tak.
Tak.
Jak najszybciej.